Did you read the letter left for you? That is the task the Volcano Manor desires you enact. You will be compensated once the deed is done. Good luck. If you are loath to hunt your own kin, so be it. But you must leave this house at once. This is a war against the Erd Tree. We have no place for the meek, nor the luxury of keeping clean hands.
Witam. Zapraszam na Elden Ring. Czas wypełnić misję z wulkanicznego dworu, czyli odnaleźć i wytropić swoich pobrateńców, swoich zmatowiałych braci. Ruszajmy.
You've completed your task. I am pleased. Now you are a recusant true, and a full-fledged member of the Volcano Manor. This is your reward, as promised. Never forget that the recusant fights to tread the path of the champion. The way is tainted, but for this very reason, it is the true path to valor. Now you are a recusant true, and a full-fledged member of the Volcano Manor. I am pleased to have you on our side.
Someone please kill him. That horrendous serpent. Praetor Rykard. You're tarnished. Here to put the demigods to the sword. Then please, Kill the great serpent, the one that devoured Praetor Rykard. I left the serpent-slaying spear in the Lord's chamber. Worthy Tarnished. Brandish the spear and run him through. The great serpent. That unspeakable monstrosity. So, you've bloodied your sword in the hunt. Then I shall introduce myself once more. Bernahl, a recusant just like you. Recusants have particular battle arts, styled to our methods of slaughter. Why not add some to your repertoire?
Have you ever heard any strange sounds here at the manor? Something beyond the walls? Like breathing or slithering scales? Oh, fie, what am I saying? It just isn't possible. I must be tired.
I always resented these hands, their pale complexion, a far cry from any warriors, the shame of House Hoslow. But that won't be the case for long. They'll be darkened by grit once I've set out on the path of champions. The tale of House Hoslow is told in blood, after all. I always resented these hands, their pale.
Ah, hello. What impeccable timing. This is for you. You're new here at the manor, but if you complete the request, you can improve your standing. Relax. We're old friends. Time's come to pass the torch, right? Go on, break a leg then. <laughs>
Ok, więc to, co się dzieje, nie wymaga komentarza. Myślę, że wszyscy wiedzą, co się dzieje i jak gdyby co robię. Bierzemy kontrakt z wulkanicznego dworu, idziemy go wykonać. Powiem tylko, że nie wszystkie te walki są jednakowo na jednakowym poziomie. Niektóre z nich będą sprawiały problem, niektórym innym, to niektórych będą błahe. Jeżeli gracie troszeczkę PvP, to macie ogromną przewagę, bo tego typu questy po prostu będą dla was śmiesznie proste. Ci bohaterowie niezależnie nie są super potężni, nie są też ekstra sprytni, aczkolwiek niektórzy z nich walczą lepiej od innych. To chyba tyle, co mogę powiedzieć. Sama ta walka, jak widzicie, nie była ekstremalnie trudna, aczkolwiek nagrody myślę, że są bardzo, bardzo warte wykonania dla tego questu. Chociażby i dlatego, że dostajemy pancerze, które są bardzo fajne.
Hello again. You hunted down Tragoth? Are you certain? No, it's quite all right. Fine work indeed. I'll give Tanith the news. Have some rest, by all means. Are you surprised that I belong to the Volcano Manor? I always hated the gibberish about lost grace and the <laughs> laughable two fingers. I thought I could lend a hand in unmasking the charade. Not to mention, Tanith has always made me curious. I guess her master must really be something, because she's pretty damn smug about it. Even after announcing her blasphemous ambitions, she still stands proud. I've never seen a woman quite like her. Cheers for that.
Now you are a recusant true, and a full-fledged member of the Volcano Manor. I am pleased to have you on our...
You're still alive, I see. You've come to understand now, eh? To take power and make it his own, the recusant must hunt his own kind. To raise the flag of revolt against this sanctified pillaging, we recusants must become the most wretched of predators. All you can do is laugh.
Well, until we meet again.
Okej, zanim pójdziemy wykonać kolejny kontrakt, rozejrzyjmy się troszeczkę po tej posiadłości. Jakie skrywa sekrety? Kim są jej mieszkańcy?
Brave Tarnished, what is your business here? I'm afraid this is not a guest room. What's that peculiar look upon your face? Goodness, am I still a serpent? Oh, how dreadful. How dreadful indeed. Oh, forgive my distress. I ought to be thanking you for treating me as usual, despite this appearance. Brave Tarnished, this is my true form. My real name is Zarias. Please forgive the deception. Do understand. This duplicity is my own doing. Lady Tanith speaks no falsehoods. And the Volcano Manor is just as it seems. Lady Tanith is my mother. I am told I was born by the grace of a glorious king, that my mother cherishes this form I inhabit. I am proud of what I am, but people are cruel. If they saw my true form, they wouldn't speak to me. And so I assume a guise when seeking new recruits. But you are not like the rest. My serpentine form and the name Zarias were secrets, known only to Lady Tanith and I. Now I share the secrets with you as well. Please keep them safe from anyone else. My serpentine form.
Now you are a recusant true. I am pleased. Did you see her? The girl, Raya, with her true face. Well, if she confided in you the name Zarias, then perhaps it is not my place to speak. But as her adoptive mother, I ask of you, please be kind to her. Look after young Zarias. Her true visage belies the purity of her heart. Honestly, I hardly deserve the sweet child.
You're still alive. Well,
Ah, I'm terribly sorry. But would you mind giving me some time to massage? I haven't achieved anything at all thus far. Even though I've dirtied my hands time, I'm still yet to achieve anything. Perhaps I am a fool after all. No, it's worse than that. As things stand, I've given up on the path of revenge and sullied the name of my house. What an easy mark I must have been. How did it take me so long to realize, honestly? There's just no end to my foolishness, is there?
My serpentine form were secrets. No, now I share them. Please keep them safe.
Teraz, jeżeli pamiętacie, tą ścieżkę pokazałem wam już sporo wcześniej. Lubię robić tak, że pokazuję moim widzom coś, czego sam czasami nie robię. Tylko dlatego, że ja nie miałem czasu w danym odcinku lub w danym dniu, żeby to nagrać. Nie chcę, żebyście wy o tym nie wiedzieli, więc często lubię pokazać coś, czego później nie robię przez jakieś tam parę odcinków lub przez jakiś czas. To nie znaczy, że nie jest to ważne. Ten quest jest wyjątkowo ważny, prowadzi do właściciela, którym, jak wiecie, jest Rykard. Jest jednym z potomków królewskiej rodziny i jest istotny dla fabuły. Zarówno to, kim był, jak i to, kim lub raczej czym jest teraz. Rozwiążemy część tego questa, nie dokończymy go od początku do końca, ale myślę, że popchniemy fabułę na tyle, żeby pokazać wam, dawać wam przedsmak tego, co was czeka. Nie musicie wykonywać wszystkich kontraktów, aczkolwiek jeżeli dokończycie quest główny, czyli poznacie pana domu, nie będziecie mogli dokończyć tych pozostałych kontraktów, więc polecam najpierw wykonać wszystkie zlecenia i dopiero później odwiedzić pana domu. Kolejność, oczywiście decyzję ostateczną zostawiam wam, ale zachęcam do zrobienia tego właśnie w tej kolejności.
Ciasne piwnice, tajne przejścia, sekretne korytarze. Ten dom ma wiele tajemnic. Ta rodzina jest wyjątkowo zakręcona. Wydaje się, że prawa ręka nie wie, co robi lewa. Sekrety, tajemnice pogrzebane pod tonami, tonami niewypowiedzianych słów. Dokąd prowadzi? Dokąd prowadzi ta ścieżka, te drzwi? Co to za miejsce? Cóż, odwiedzimy je, zwiedzimy je w innym odcinku. Chcę wam tylko pokazać. To jest skrót, tu przyjdziemy z innej strony. Za czas jakiś. Póki co możecie się tu rozejrzeć. Ciekawe miejsce. Zanim pójdziemy dalej, pokażę wam jeszcze tą miejsce, tą walkę z tym bossem, ponieważ oferuje on niezwykle cenny upgrade, ulepszenie dla naszej flaszki, która zwłaszcza jest nieoceniona dla wszystkich magów i użytkowników punktów skupienia. Dlatego ten boss, który jest bossem z recyklingu, walczyliśmy z nim już co najmniej chyba 3 razy. Jest dosyć ciężki, upierdliwy, ale myślę, że damy mu radę. Zobaczcie sami.
To, co widzicie tutaj, te ciała, te powieszone na szubienicach, nadziane na pale, zwłoki olbrzymów żołnierzy i ludzi, to pozostałości po armii, która została wysłana, żeby rozprawić się z Rykardem, z wulkanicznym dworem. Nie dali mu rady. I Rykard oraz jego rodzina i ludzie, którzy mu służą, wystawili ich, widzicie, zostawili ich na widoku jako przestrogę i ostrzeżenie dla tych, którzy ponownie chcieliby unieść miecz na jego dwór. Tutaj czeka was inwazja, która nie jest super trudna, aczkolwiek myślę, że konieczna. Jest to, jak widzicie, po raz kolejny chyba walczymy z tym fantomem. Już raz zmierzyliśmy się z nią w kościele, teraz pojawia się ponownie. Jest to oczywiście ukłon w stronę fantoma, który pojawia się we wszystkich częściach Souls.
Zachęcam do eksploracji i odwiedzenia tego miejsca, podniesienia wszystkich przedmiotów, zabicia wszystkich wrogów. Ja nie będę tego robił w tym odcinku tutaj, ale chcę wam pokazać tylko najważniejsze tutaj rzeczy. Tutaj kawałeczek dalej jest drabina, na którą wejdziemy, żeby dostać się na szczyt góry. Tam jest kolejny boss, z którym chcemy się zmierzyć. I chcę ogólnie też eksplorować. Jest tam parę podziemi i miejsc, które nie myślę, że nie ma co przeoczyć. Tam widzicie są pochodnie, widać je stąd. Tak FromSoft zawsze oznacza przejścia i miejsca ważne, które warto odwiedzić, jakich bohaterów niezależnych, czy coś w tym stylu. Także możecie ominąć całkowicie te żelazne dziewice lub zabić je. Ja się z nimi rozprawię, chociaż bardzo, bardzo nie lubię z nimi walczyć.
Wracamy. Jesteśmy w Zamku Cieni, aczkolwiek ten poziom już zwiedziliśmy. Nie będziemy tutaj łazić. Idziemy tutaj, ponieważ to jest najszybsze miejsce, z którego możemy udać się do kolejnego kontraktu. Kontraktu trzeciego. Kontraktu czwartego nie będziemy robić, jak powiedziałem w tym odcinku, bo jest on nieco dalej. Póki co załatwmy tę walkę. Teraz ta walka. Nie zdawałem sobie sprawy z tego, co się dzieje, ponieważ nie mogłem się turlać. Chciałem odskoczyć, zrobić unik, ale po przejściu, po inwazji tracimy moc wielkiego runu, ponieważ nie mamy go aktywnego, kiedy jesteśmy w innym świecie. I ja miałem wszystkie, cały mój ubiór, całe moje wyposażenie było dobrane co do miligrama, co do centymetra. Więc kiedy straciłem 5 punktów siły, wytrzymałości, która zwiększa udźwig, straciłem możliwość nie tylko turlania się, ale walki, czegokolwiek, więc stałem jak ten klocek. Więc to jest coś, o czym musicie pamiętać. Przygotujcie się, jeżeli używacie tak wielkiego runu, przygotujcie się na to, że nie będzie on działał, kiedy kogoś najedziecie.
I see you performed another task for us. Here is your usual reward. Please. Now, perhaps the time has come to tell you of the true ruler of this manor, Lord Rykard. The Erd Tree blessed the Tarnished with grace, but it was all too meager in the face of the enormity of their task. The Tarnished were forced to scavenge, squabbling for crumbs, like the Shard-Bearers vying for power in the wake of the Shattering. Our Lord, indignant, has refused to scurry about, fighting over what miserly scraps they allow us. If the Erd Tree, and indeed the very gods, would debase us so, then we are willing to raise the banner of resistance, even if it means heresy. We at the Volcano Manor, under Lord Rykard, have sworn no rest until it is done. If you follow this heroic path, one day the Lord will see you. The Lord's visits with our champions are always a spectacle. It cannot come a day too soon. <laughs> If you follow this heroic path,
It's just as my noble brother says. I'm a complete fool. I can't believe I thought I could become a champion. Perhaps I am a fool after... No, it's worse than that. What an easy mark. Perhaps I am... No, it's worse. What an...
Look at you. A recusant through and through. I knew you had it in you. Take this. A special invitation to hunt some of the first Tarnished who sat at the Round Table Hold. If you should accept, I'll next see you on the field of battle.
Okej, więc ostatni kontrakt jest tutaj. Jest w krainie mrozu, na północy. Tam, gdzie jest śnieg. Tyle powiem, nie spoilerując tego. Tam jest ostatni kontrakt, który musimy wykonać, więc zaczekamy z nim. Nie będę wam go pokazywał. Czy, no, wiecie, gdzie jest już teraz. Nie będę pokazywał, nie robił go w tym odcinku. Póki co to wszystko na dzisiaj. Łapki, komentarze i suby, jeżeli zasłużyłem, zostawcie, dajcie znać. I to wszystko. Do następnego razu. Na razie. Cześć.